Oto już jest soja sfermentowana i po pobycie w lodówce, w zamrażalniku, w pojemniczkach ją wyjmuję. W ciągu pierwszych paru godzin trzeba ją, rozmrażając, stymulować, żeby produkowała jak najwięcej tej klejącej takiej substancji. To wygląda jak zaczyn na ciasto, jak zaczyn drożdżowy. I przyznam się, że właśnie to mi dało pomysł, żeby dorzucić trochę żółtka, wystarczy połówka, bo to jest odżywka i bakterie bardzo szybko się produkują. Trzeba je jeszcze stymulować, czyli troszeczkę masować te fasolki soi, żeby jak najwięcej osiągnąć tej białej substancji, bo to ona zawiera najwięcej witaminy, to o nią nam chodzi. Soja jest też wartościowym produktem, chociaż ma pewne efekty stymulujące kobiety, to znaczy ma pewne hormony imitujące estrogeny. I na przykład ktoś, kto przeszedł już menopauzę, będzie miał na nowo pewne jej objawy, jakieś uderzenia gorąca mogą być, ale niekoniecznie. I muszę powiedzieć, że na początku to coś takiego przeżyłam, a teraz jakoś to uciekło, odeszło. Ale właśnie chodzi o to, żeby to masować dosyć energicznie. Proszę bardzo. I to jest nasza witamina K, bomba witaminowa, o którą nam chodzi. Wygląda po prostu jak kogiel mogiel.